Proszę Państwa, to znowu moje pieski, które na cześć pana Marcina Jarosza z Echa Dnia odżywiają się w sposób jarski. Jak Państwo widzą, o, szukają sobie troszkę lepszej, bardziej soczystej trawy. Ale tu już nawet nie chodzi o moje pieski, proszę Państwa, bo ja pokażę Państwu tutaj otaczającą okoliczność przyrody, że tutaj byłoby świetne miejsce do startu tej naszej rakiety kosmicznej w kształcie latającego nocnika z kutasami na Marsa. Stąd staszowscy samorządowcy mogliby odlecieć w kierunku tej tak zwanej czerwonej planety, dlatego że tu jest sporo miejsca. Tutaj są domy, no domy można by wyburzyć, nie jest ich tak dużo, bo trzeba tego miejsca troszkę więcej, szczerze mówiąc. Tam w drugą stronę pokażę Państwu, jest tak zwany trzeci upust. Na trzecim upuście to ludność miejscowa mogłaby dać upust radości z tego, że nasi samorządowcy wlecieli na Marsa i będą go kolonizować. No jak się tak obrócę dookoła, to zobaczą Państwo, że to jest znakomite miejsce na ten głupodrom, czyli miejsce, z którego wystartuje na Marsa latający nocnik z kutasami. Pożegnam się z Państwem.